Hej, witajcie, ja jestem Freedom, a to jest kolejny odcinek z gry mm, Blockade trzy D. Mm, teraz gram na trybie Versus. Wybrałem sobie snajpera i... Mm, a nie, nie mogę teraz coś wam pokazać, czegoś. No ale cóż, no cóż, no cóż. Mm. Mhm. To może teraz wam pokażę coś. Ym. O, mam nowe dwie bronie. <clears throat> No siekierę i już wiem, jak się ją nosi. I taki oto pistolecik. Czekajcie. No taki pistolecik. <clears throat> Nie jest on jakiś silny, ale fajny ma ten celownik. Um, I co jeszcze? I na Q. <clears throat> Na Q mamy bazukę. I... Aha, na Q. Aha, i jeszcze T N T. No tak. Mm. Wow. Nie wiem, co tu się dzieje, ale no co tu wszedłem na ten serwer. Łosie! Mm. A, szkoda, że... A, dobrze, da się. Idę do czerwonych. <laughs> Mm. Tak, mam trzeci poziom. Ym, mam więcej apteczek, więcej naboi do bazuki, więcej e, T N T. <clears throat> I właśnie tą małą broń dostałem. No szybciej, szybciej. Prawdę mówiąc to... <clears throat> No coś mnie tam... Ach. Prawdę mówiąc to... Mo moją ulubioną klasą jest właśnie snajper. Aha, zmiana mapy. No to se pograłem. <laughs> No oczywiście, że to czerwony. Mam nadzieję, że coś zrobię. <laughs> Ostatnio to coś nie za bardzo mi szło. Aha. Nice. Ciul.
Yy, miał być inny filmik, yy, a nie Blockade. Miało być z innej gry. No ale niestety. Ale dwóch zabiłem. O, jestem trzeci. No ale niestety nie dało się tamtej gry nagrać. No i, i wiecie co? Jednak to, że się zacina ta gra, ten Blockade, to to nie jest moja wina. Nie, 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 no nie. To, to, o, co to jest? To to nie jest wina mojego internetu, tylko to jest wina, znaczy wina, no tak, to jest wina gry, bo to jest jeszcze beta, czy tam alfa, chyba beta, nie wiem. I to czekamy na usprawnienia lepsze i w ogóle. Shit, trudne to jest. Aha. A, nie, nieważne. I za każdym razem jak giniemy, to musimy sobie przełączać na to. Nie, ale zabiłem, ale zabiłem. Okej. <clears throat> Okay. Mhm. Aj, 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 no. Je. Jakie oni mają bro-, jakie oni mają, jakie, a nie ważne. <laughs> A z bazuką mi da. Co mi tam? Brawo. Mhm. O jest! Tak się skupiłem, że nic nie mówiłem już. No, trochę to pogłośnię. Nie, nie, nie. No nie, no nie. I czemu mi pisze, że trzech zabiłem? Przecież czterech zabiłem. A, jakieś tam prawdopodobne. No nie, no jak jednym hitem. Nie, nie ma tak. Z shotgunem. No, no! Nie ma tak. Ale no, prawie że równo jest. No, że, no równo jest, no nie. No jest.
A nie wkurza to zacinanie. No, gin. Jest. Srup. Okej. Pięknie. Kurde, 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 kurde. Już kurde. Wow. Wow. E. Ale pięciu zabił. A ja widziałem, że ktoś tu, jak grałem ostatnio, to sto coś miał ki- killów zabitych. A ile zginął, to nie wiem. No nie! <laughs> Trudne to jest. No, dobrze gra, dobrze gra czasem. No, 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 no właśnie, nie. Kurde, no nie. Noż po prostu... Jest tutaj? Nie. Dam, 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 dam. Dam, dam, dam! Gin! Sześciu zabiłem. Dam, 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 dam. Z bazuką, a co tam? Srób. Serio? Ja pi- Nie! Ole to ma ten. Mhm. Raz można użyć. Na rundę. Okej. Okay. Ale jechu. Ale ja się... O Jezu! Chcę powiedzieć, że się skupiam. I właśnie tak mi to wychodzi. Mm. Ciul tam, idę z tym. Może coś ubije. Może coś trafi. A co tam? Czy mój? Nie wiem. Bo taki czar. Wow. Aha. Mój. Tak. Kurde, nos mnie... No, jeda co? No, jeda tu. Ja nic już nie. No, najlepiej to, kurde. No, to nie ja zabiłem jest.
Pięknie. Ale zabiłem. O, na równi jesteś. dwieście dwa na dwieście dwa. O. No ja chciałem cię zabić tak. O, cicho. Wow! Siulstwo! Mm. Okej, wygrywamy. Jestem niebieski? Nie, czerwony. Jo! Już mi się pomieszało. Pięknie, po prostu pięknie. Pięknie. Awesome guys. A wiesz co? A wiesz co? Zaszaleję. Od razu mi lepiej idzie z tą bronią. Jakim cudem to ja nie wiem. Dam. Dam, dam. Dam, dam. Jest tu jaki ciul? Wow, wow, możesz kurczę mać. Kurczę mać. Kurczę mać. Nieważne. To ma najlepszy chyba. Ała, celownik. Serio, trzech na jednego to pan na tego. Bo ty mi żeś nie pomógł. O, jak tu trzech zaraz przyjdzie, to ich killnę. Hmm? Jest tu kto? No! Trafiłem, ty, trafiłem, pięknie. Dziesięciu zabiłem. Trafiłem. Zajście. No i... No, nie. U, nie trzeba cały czas przemieniać. A to mi się coś porąbało. Haha, taki troll. No kurde. No. Tu. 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 Ja pi- Spoko, spoko. I jak wy mi tak robicie, to ja wam też tak. No nie. No szkoda, że to nie. No nie, to nie. Go killnąłem. No nie. Ja ich tak jakby dobijam. <laughs> Ty! No kurde. Nawet więcej. A i tak wygrywamy. Panowie, panowie. Oj, panowie. Mhm, mhm. A w tej grze naprawdę... Ty, ktoś swojego zabił. Tam widziałem po lewej do góry. Rogu. No. Czerwony czerwonego zabił bazuką. Serio, da się wkurzyć. Da się... Nieważne. Tak się można wkurzyć. Przy tym. Przy tej grze. Ja pierdziu. Pieruny się czysto ognisko. Krew na głowę. Wow. No to było ładne. Sru, sru. Okej. <laughs> Okay. Sru, sru. O! No nie! Trzynastu? O. Okej. A co mi tam? Tym polu. No. Haha. No zabiłem kogoś. Ciulstwo. La la la. Hu. Siu. Mhm. O. Ale fajnie, na sześćdziesięciu F P S-ach. No, trzydziestu. Od czasu trzydziestu. Nie no, trzy. Wow, dobra, no. <laughs> Jak się nie ruszam, to sześćdziesiąt, a jak się ruszam, to już trzydzieści. No, a to dobrze. Dobrze, dobrze. No. Shit! No, co to tu jest? Panowie! Wow! <laughs> Czemu tak się dzieje? Czemu? Dobra, idę tu.
Jezu! Je! Je! To sobie. O, jeju, jeju, jeju. Lalalala. Tyle nas minut. No serio? Chyba na F albo na G się rzucało. Przepraszam, się rzucało granaty. No co ty tu? No, łoś! Panikowałem. Chciałem rzucić granata, strzeliłem. Czekaj, granatę się rzuca. Aha, na G. Okej. Co? Co? No nie, sam się zabiłem. Zajście po prostu. Nie, ja nie. Czemu w ogóle ja tam chodzę? Okej, jeszcze około sto punkcików musimy, panowie i panie, zebrać. Jeśli tu jakaś pani gra. Oj. Wow! Ile was tu ciula? Szkoda, że na... O! Jak to? No jak? Jak? Po prostu ja nie mogę. Nie tu naciskam. Dobra. Czas na rozpierpianie. I co ty żeś tu? No właśnie, coś. Nie masz. Okej, całkiem zwinnie to idzie. Subcio, pupcio. Jest tu kto? Wow! No jak ty mogłeś mnie zabić? Jak cię muszę zabić? Dobra, to jest takie ciulowe. Seriously. Czego się bardzo... Wow! <laughs> Ty zabiłem jednego. siedemnaście. Zabiłem jednego. Patrzę, o, siedemnaście. Już. Hmm. Pięknie, heada zadał.
Pięknie, ale jest. Ile? dziewiętnaście. Jeszcze, jeszcze jeden. Jeszcze jeden musi być. God damn. Pięknie. Jeszcze. O nie wiem. Za... No. Aj! Uff. Ty tylko jedna. O, jest. Pięknie. Mhm. Ale jest. dwudziestu. Aż. Ale armia. J P armia. <laughs> I co? Budujemy w Minecraft. Haha. Okej, idę z tym. Może... Co? Od tyłu? To nieludzkie. <laughs> Może kogoś ubiję z tej broni. No i... Nie wiem, co jest silniejsze. Czy tamta poprzednia, ta mała, czy... Oj. Okej, zmiana mapy. Jak zmiana mapy, to przy okazji koniec odcinka. <laughs> No tak, już ile ten odcinek trwa? piętnaście, około piętnaście minut. Tak sądzę. Eee, więc no zobaczcie jeszcze mój ran-, ranking. No, prawie połowę. Jeszcze raz tyle muszę zrobić. Jeszcze inwentory, no takie mam tu bronie. No tyle mam do tego. W ogóle T N T nie używam. Rating, no to nieważne. Też nieważne. No i co? No, ym, no właśnie, co ja chciałem powiedzieć? Co chciałem powiedzieć, ale zapomniałem co. Dobra, nieważne. Y, Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeśli tak, to nie zapomnijcie dać kciuka w górę, y, pozytywnie skomentować. I oczywiście, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami, to zasubskrybu-, zasubskrybujcie nasz kanał. Więc to by było na tyle i do następnego odcinka. Na razie!